Na początku Bóg stworzył niebo i ziemię. Ciemność była wszędzie. Wtedy Bóg powiedział, niech się stanie światłość. I stała się światłość. Światłość Bóg nazwał dniem, a ciemność nocą. Potem Bóg powiedział, niech oddzielą się wody pod sklepieniem od wód ponad sklepieniem. I oddzielone zostało niebo od wody. Potem Bóg rozdzielił wodę od lądów. Wyłoniły się wyspy, lądy. Potem wodospady, rzeki, jeziora. Potem Bóg uczynił wszelkiego rodzaju kwiaty, roślinność, drzewa, dające nasiona, dające owoce. Słońce umieścił na niebie, by świeciło w dzień, księżyc i gwiazdy by świeciły nocą. Uczynił Bóg pory roków. Wiosna, lato, jesień i zima. Bóg widział, że to wszystko było dobre. Bóg stworzył zwierzęta morskie, ośmiornice, kałamarnice, wieloryby, żółwie, malutkie rybki i wielkie potwory, by pływały w morzach, w rzekach. Nad ziemią Bóg umieścił ptaki, by fruwały wysoko, i kolibra, pelikana, tukana, dzięcioła i wszystkie ptaki. Bóg stworzył zwierzęta, psy, niedźwiedzie, krowy, konie, koty, myszki. Wszystko Bóg uczynił, by było dobre. Ale ciągle kogoś brakowało. Wtedy Bóg stworzył człowieka. Stworzył go na swój obraz i podobieństwo. Stworzył Bóg człowieka, by człowiek mógł cieszyć się przyjaźnią z nim.